A jak się wzmacnia rodzinę pszczelą pszczołami z innego ula, to te przeniesione nie próbują wracać do tego pierwotnego? Czy trzeba je wywozić na odległość, żeby mm, się zresetował ten pszczeli G P S? Słuchaj, to jest tak. Ten pszczeli G P S działa tylko i wyłącznie u pszczół, które latają. U pszczół jest tak, że jak ona się urodzi, to na początku jakby im jest starsza, tym robi inne rzeczy. No bo się po prostu rozwija, tak? Taka młoda dopiero, która, która się wygryzie z komórki, sprząta. Sprząta komórki, tak? No bo jest taką pszczołą, która po prostu potrafi łazić, nie potrafi jeszcze latać. Więc chodzi, łazi, sprząta i tak dalej, nie? Po sobie, po tam koleżankach, co się wygryzły i, i ten. Potem na przykład jest tak, że gruczoły gardzielowe w którymś tam dniu życia rozwijają się, może wytwarzać mleczko pszczele, więc wytwarza mleczko pszczele na przykład i karmi larwy, tak? Karmi larwę albo zostaje na przykład karmicielką y, matki pszczelej. Potem jest tak na przykład, że ma gruczoły woskowe, które się w którymś tam dniu już na tyle rozwiną, że działają i może wypacać wosk. I tak dalej, i tak dalej. Pewne rzeczy po prostu w jej organizmie zachodzą pewne zmiany, że powodują, że może jakąś tam czynność robić, bo coś tam, tak? I latają tak naprawdę te najstarsze pszczoły. Te najstarsze y, dopiero są zbieraczkami, latają na pożytki i tak dalej. Więc je-, jest tak, że latająca pszczoła, ta stara, rzeczywiście jak weźmiesz taką ramkę i wsadzisz do innego ula obok, to latająca pszczoła po prostu wyleci po pożytek, na przykład po wodę z tamtego nowego ula, ale wróci do starego, bo pamięta tamto miejsce. Dlatego zasi-, zasila się na przykład, żeby wzmocnić rodzinę, która jest bardzo słaba, zasila się młodą pszczołą, która po prostu nie lata i nie jest w stanie jakby po prostu z tych ramek, z tego ula odlecieć i wrócić do tamtego. A zanim ona podrośnie, te powiedzmy tydzień czasu, zanim będzie potrafiła latać, to ona się już do tego nowego miejsca przyzwyczai. Albo bardzo często zasilamy rodzinę na przykład ramką z czerwiem, któ-, czyli takie pszczoły, które są jeszcze w komórkach zamknięte, które się dopiero wygryzą na przykład za dzień, dwa. My to mówimy czerw na wygryzieniu, że wyciągamy ramkę i na przykład widać takie łebki, bo one najpierw sobie muszą ten, za-, ten, ten, ten zasklep jakby muszą sobie odgryźć od środka i dopiero potem wychodzą, nie? I to jest tak właśnie, że jak wyciągasz ramkę i masz tak zwany czerw na wygryzieniu, to są takie główki pszczół już żywych, które wystają właśnie, że przegryzła komórkę i teraz się będzie wyciskać, no bo jest troszkę grubsza, nie? Więc ona się musi wycisnąć z tego. I takim czerwiem, jak zasilisz, y, inną, słabszą rodzinę, to te pszczoły, które się już jakby wygryzą w tym nowym miejscu, to one ten G P S ustawią na tą jakby słabszą rodzinę tam. Czyli jakby problem jest tylko i wyłącznie ze starszymi latającymi pszczołami. Młoda pszczoła albo pszczoła, która się dopiero wygryzie, już sobie ustawia ten pszczeli G P S na ten ul, w którym jakby je, do którego ją wsadziłeś, a nie ten pierwszy, z którego ją brałeś.